Witam Was kolejnego poranka i zapraszam na Prawo o poranku. Dzisiaj będzie o tym, co trzeba zrobić, żeby zaskarżyć wyrok, czyli o składaniu wniosku o uzasadnienie. Oczywiście, żeby zaskarżyć wyrok, musisz złożyć apelację, ale najpierw musisz złożyć też wniosek o uzasadnienie tego wyroku. W sprawie karnej wniosek o uzasadnienie musisz złożyć w ciągu 7 dni od dnia ogłoszenia wyroku. Bez tego nie możesz złożyć żadnej apelacji. W sprawie cywilnej również w ciągu 7 dni możesz złożyć wniosek o uzasadnienie. Obecnie taki wniosek podlega opłacie z 100 zł, także tą opłatę też musisz złożyć, zapłacić do sądu. Możesz też, jeżeli chodzi o sprawę cywilną, złożyć od razu apelację, a sąd dopiero potem będzie pisał uzasadnienie. Masz na to 21 dni od ogłoszenia wyroku, natomiast no, nie polecam tego, warto wiedzieć najpierw, dlaczego się pisze apelację, czyli poznać to uzasadnienie, stąd też zawsze polecam, doradzam, żeby w ciągu 7 dni od dnia ogłoszenia wyroku złożyć wniosek o uzasadnienie zarówno w sprawie cywilnej, jak i w sprawie karnej, gdzie musisz to zrobić, żeby móc zaskarżyć wyrok. Zapraszam na mój kanał, polubcie, subskrybujcie, komentujcie. Pozdrawiam, cześć.